Bardzo serdecznie witam w imieniu własnym oraz w imieniu Rady Sołeckiej wszystkich przybyłych na festyn rodziny sołectwa Chełm Górny. W szczególności chciałabym powitać radnych powiatowych, radnych gminy, przybyłych, przybyłych sołtysów, ochotników Straży Pożarnej, policjantów, przedstawicieli młodzieży drużyny pożarniczej, Kapela Borowiny, dyrektorów Muzeum Militarne Trzcińsko-Zdrój i Muzeum Regionalne Kierzków.
Za nisko.
Grupę motocyklistom, nie wiem czy dojadą, ale witam od razu, Trzcińsko-Zdrój, Chojnę dwadzieścia cztery, Fundację Gloria Gryfin i firmę Brespol i wszystkich uczestników festynu. Witam tych, którzy przyszli spacerem, jak i tych, którzy mieli do pokonania znacznie dłuższą drogę. Cieszymy się niezmiernie, że z nami jesteście. Chciałabym podziękować mieszkańcom za poparcie mojej kandydatury na sołtysa Chełma Górnego. Dziękuję za zaufanie. Wiem, że wszyscy razem przyczynimy się do rozwoju naszej małej ojczyzny. Dziś mamy okazję spotkać się wszyscy razem, aby przeżyć prawdziwe, radosne chwile. Mamy dużo atrakcji, występy kapeli Borowiny, pokaz udzielania pierwszej pomocy, spotkanie z grupą motocyklistów, pokaz pracy policjantów, wystawa eksponatów muzealnych Trzcińsko-Zdrój i Muzeum Regionalne Kierzków, dmuchane zamki, grill, zabawę pod chmurką. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy pracowali z wielkim zaangażowaniem i entuzjazmem nad organizacją naszego festynu. Szczególnie dziękuję panu burmistrzowi, usługi transportowo-budowlane Bernard Baranowski, firmie Paletek Trzcińsko-Zdrój, firma Brespor Gogolice, Zakład Pogrzebowy Walkowiak, Kwiaciarnia Ujoli Trzcińsko-Zdrój, Państwo Zalewscy Stołeczna, Państwo Jaszczyszyn Stołeczna, Pani Paulinie Mazurkiewicz, yy, Pani Danucie Jeżów, Pani Iwonie Mikuć, Edycie Jawor- yy, Jarkowi Jaworskim, wszystkim mieszkańcom i tym, którzy upiekli ciasto, a w szczególności Dominice Łysiak i mojemu kochanemu mężowi za wsparcie i pomoc. Też muszę tu wyszczególnić jego.
Dziś mam okazję, by wyrazić wdzięczność naszym mieszkańcom. Obiecuję moje pełne zaangażowanie w pracę na rzecz rozwoju naszej miejscowości. Jestem gotowa wspierać i aktywizować mieszkańców. Ufam, że razem możemy osiągnąć wiele. Chciałabym ugościć wszystkich Państwa tym wspaniałym tortem. Zapraszam Łasuchów i życzę Wam wszystkim wspaniałej zabawy.
Idzie do...
Jest, dobrze jest kawalerem być. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Kawalerską wódkę pić.
Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. I z chłopcami wódkę pić.
Ja do lasu nie pojadę, bo ja mała chłopczyna. Drzewo by mnie przywaliło, płakałaby dziewczyna. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Kawalerską wódkę pić.
Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. I z chłopcami wódkę pić.
Ja do lasu nie pojadę, bo ja wilków się boję. Wolę kupić buteleczkę, iść do dziewczyny swojej. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Kawalerską wódkę pić.
Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. I z chłopcami wódkę pić.
Ja do lasu nie pojadę, niech pojedzie za mnie brat. Ja ze swoją ukochaną wyruszę w daleki świat. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Dobrze jest, dobrze jest kawalerem być. Kawalerską wódkę pić.
Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. Dobrze jest, dobrze jest starą panną być. I z chłopcami wódkę pić.
Antek! Antek!
Wyłazi! Tośka też! Wyłaź! Zosia! Zosia, babcia już trzyma dawaj! Kaja! Dawaj, Tośka, Kaja! Trzymaj! Zosia! Wyłaź! Zimno jest! Dawaj, Tośka, wychodź! Tosia! Tosia!
No zaraz na chatę.
Ja pierdolę. Oni popalili na wejść, a oni tak. Tośka! Idziemy! Dawaj!
Lena, już jakie to robię tak. Lena,
Lena.
Filip!
Nie, chciałam, żebyś jakiś... No właśnie.
Już!